Monolith Films przedstawia.
Mam czuja, że ta robota w pociągu wypali.
Sokół, jak coś się wykrzaczy, to pogruchamy se w pace.
Dobry piesek! Weź, stary, nie bój dzioba! <laughs> Bo dziś wszyscy najemy się po kokardę! Kto ze mną trzyma, ten w życiu bidy nie ma.
Dzięki, Sokół! Sokół!
Szop lotnego zgrywasz?
Już wkrótce.
<laughs> Łatwizna.
<laughs> Zaczynamy.
Pasażerowie proszeni są o opuszczenie pociągu.
Napięcie rośnie.
Szykujcie się
I mam was w łapach. Kas
na szaloną jazdę!
i stop. Kas, stop, kas, stop.
Bez trzymanki!
To futrzana pułapka!
<laughs> Nie damy się! Ruchy!
Sokół. Hans. Rex. I Madzia.
Jeśli mamy to przetrwać, musimy być mega szybcy i turbo sprytni. Bo jak nie, to będzie po nas. Do usług!
Mówiłem, bułka z masłem.
Cukier!
Szybcy i sprytni. Tylko w kinach.